But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you,
Najpierw idziemy do Castoramy, później gdzie?
Nie wiem. Tego makro?
A, no.
Tam jest też McDonald's. Obok.
Ja chcę jechać do Makro, bo tam widziałam, że są takie ładne skrzynki.
No.
Yy, jakby mi do listy na... Co ja mówię? Skrzynki na listy do Mikołaja. Takie fajne na nóżce. Ja w ogóle nie byłam nigdy w tym sklepie. Chcę zobaczyć, co tam mają. To i tutaj zobaczę, co mają za ozdoby świąteczne. I w Leroy też niby są fajne. I w Auchan wszędzie są fajne. Chcemy ogólnie kupić tu płyty gipsowe, jakieś tam wkręty, stelaże, narożniki. To są główne rzeczy. Artur ma całą listę.
silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it
Zaliczyliśmy Castoramę, zaliczyliśmy trochę Biedronki. I co mają? Zaliczyliśmy, jak widzieliście, Castoramę. Mamy płyty, mamy narożniki, mamy jakieś kleje. Już tego nie nagrywałam, bo Artur ładował to w deszczu. Tak się rozpadało. Jest tak zimno, że ja już czuję, że coś z moim gardłem jest nie tak. Jamek już też jest zmęczony, on sobie teraz ogląda tutaj bajeczkę. Jeszcze bardzo bym chciała, teraz jedziemy jeszcze do Ikei po te blendy. Bardzo bym chciała jeszcze pojechać do Leroy, ale chyba już nie zdążymy. Bo nie widać ich na kamerze, że to aż tak sypie.
Nie?
Jest majster. Jest. <laughs> Jest. Jak to się nazywa? No, szybko, wypada mi z głowy. Drabina. Jest miara. Jest ołówek. I jest... Jak to się nazywa? Szybko. <laughs> Najśmieszniejsze jest to, że my to robimy na koniec roku, gdzie już powinno być ładnie posprzątane. Za trzy dni powinna wjechać choinka, bombki, ozdoby. Artur rozwala sufit.
Nie, no nie w całości. Ale demolka będzie, będzie. Ale jak to wyjdzie? Ile czasu to będzie trwało?
To to wie.
Czy to w ogóle się skończy w tym roku? Tego nie wie, jak ty to mówisz, tego nie wiedzą najstarsi górale. Tutaj, tutaj, tutaj. Jeszcze ten kawałeczek będzie tak samo podświetlony jak właśnie ta część. A dlaczego my się zdecydowaliśmy w ogóle, żeby to robić? Dlatego, że no ten sufit nie wyszedł na tyle dobrze, nawet Artur sam mówi, że to jest chyba jedna rzecz, która najmniej mu wyszła i dlatego chcę przeciągnąć to jeszcze raz gipsem. No a jak już będzie taki bałagan, bo wiadomo, że gips trzeba i nałożyć, czyli trzeba wszystko wynieść, później to ładnie wyszlifować i będzie mnóstwo kurzu. Jak już będzie taka demolka i tyle zamieszania, żeby to wszystko ładnie tutaj zrobić, no to Artur podjął się tego wyzwania, żeby zrobić ten sufit jeszcze z jednym bajerem.
<laughs> Co ty tańczysz?
Stepuję, stepuję.
Baletnica. Dobra. Ogień.
Tam przycięte chyba jest coś, nie? Tam w tej rzeczce.
Tu?
No.
No. No to było to do końca.
Serio? Jak ty na to wpadłeś?
No bo żeby tam i tu nie haczyło, to musiałem to obciąć.
Wiecie, od czego to jest? To jest od yy, przycinania tych listew przypodłogowych i Artur to kiedyś kupił taki zestaw z takim z takim plastikiem i tu sobie przyciął.
No to już, już było stare trochę tępe, to muszę to wykorzystać.
To jest patenciarz, nie? Ten tata nasz. To jest człowiek patent.
I jest kawę. Ale ładnie jest.
Którą ty już kawę dziś pijesz?
Ja nie piłam dziś. No jakiś nie piłam.
Nie pijesz kawy?
Nie, ja zacznę. Teraz będziemy zrywać sufit. Na początku do tego momentu, tutaj gdzie Artur już nie zrobił tego jakby tunelu, dotąd i później zobaczę, jak to będzie wyglądać i się zastanowimy, czy nie pójść troszkę dalej i nie zerwać go do tego momentu tutaj, gdzie yy, zaczyna się komin jakby. Tutaj Artur już wszędzie poprzyklejał yy, te kawałki płyty, teraz zostało tylko przykleić taśmę i zagipsować. Ale chcemy na razie dokończyć tutaj tą część, żeby później już gipsować wszystko od razu. Ten też zostawić?
Lepiej nic nie mów. Bo zaraz tych sprzętów.
Bo to poleci to na ścianę. Masz tu, tu pękło w pół. Czekaj, osa.
No jo.
Bo mi to w oczy leci.
Masz?
Nie, czekaj. Ten... Artur mówił, żeby to zerwać tam do tego kawałeczka. A moim zdaniem lepiej będzie zerwać go już do tego momentu, żeby to optycznie lepiej wyglądało. Tutaj, nie? No, no. No idziesz stąd?
A idę stąd.
Janek, pomóż mamie. Bo potem spadnie, osa spadnie na ścianę.
Zatrzymam.
Nie trzyma. Jezu!
No i dobrze.
Ja mam skurcz.
Gdzie? No puść to! No puść, zatrzymam!
Artur już poodkręcał wszystkie stelaże i wszystkie haki, które tutaj były. I na dzisiaj już kończymy, bo jest późno, a jeszcze musimy posprzątać ten cały bałagan, pozanosić te płyty do piwnicy, poodkurzać. Ach, tak żeby Liam rano mógł normalnie to funkcjonować.